Czyli mówimy o w tej chwili 2479 gminach, tak? Bo te dwie nowe, które powstały w Podlaskim i w Małopolskim w tym roku jeszcze uzupełniły tę pulę. I oczywiście...
Bliżej mikrofon trochę.
Dobrze.
Pochylić go można.
Okej, dobrze, te techniczne wyzwania. I jest to oczywiście bardzo duże wyzwanie, które musi być w sensowny sposób zaadresowane i znowu przy współpracy operatorskiej, bo oczywiście będą gminy, w których będzie tylko jeden sklep i on nawet nie będzie miał 200 metrów. Ten sklep oczywiście zgodnie z ustawą artykułu 44 ustęp 4 też musi zawrzeć umowę z przynajmniej jednym operatorem systemu i to, w jaki sposób zrealizowana będzie zbiórka, będzie zależało od tego, jaki wolumen opakowań będzie tam do zebrania. Czasami będzie to automat, czasami będzie to zbiórka manualna, jeżeli zwłaszcza w tej początkowej fazie inwestycja w RVM nie będzie się opłacało. Natomiast to, co będzie kluczowe, to jest to, w jaki sposób my pokryjemy rzeczywiście cały kraj sensownie we współpracy z innymi operatorami, po to właśnie, żeby nie było 7 punktów zbiórki w takiej gminie, tylko żeby był jeden, który zbierze i sensownie oczywiście rozliczy i zapewni poziomy zbiórki i dostarczy odpowiednie raportowanie dla gmin. Także ta współpraca tutaj i taka logika związana z odpowiednim doborem tych obciążeń środowiskowych będzie kluczowa.
Czyli współpraca, konkurencja, ale współpraca w pewnych zakresach.
Tak, jak gdyby trochę ad vocem tego, co pan mecenas mówił, ta ustawa rzeczywiście precyzuje to, w jaki sposób mamy działać i mówi tak przewrotnie, że z jednej strony oczywiście musimy konkurować i zgadzam się z panem prezesem, że konkurencja zawsze jest dobra, natomiast ona też mówi, że musimy ze sobą współpracować i to w bardzo określonych zakresach tej współpracy.
Jasne.
Więc jak gdyby to rzeczywiście będzie kluczowe i pewnie to będzie konkluzja nasza pewnie wspólna w tym ostatnim pytaniu, które tutaj, o którym Pan wspomniał, czyli że ta współpraca będzie musiała się dobrze poukładać.
Dziękuję bardzo.